Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem HeroStachu, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie budować domek dla Julka.
Cześć.
No, cześć. No i tak, Julek jest ze mną i dzisiaj będziemy budować właśnie ten domek. No więc się bierzemy do budowania. No to ja bym proponował jakiś mniejszy ci zrobię, dobra? Bo to będzie...
Może być jakiś 7 na 7, 5 na 5.
No dobra, spoko. Nie, taki mały, masz? Taki tylko mały?
Nie no, żartuję. Musi być tu.
Zbuduję ci jakiś taki... Nie, chociaż nie wiem. A na razie tak zostawię. A chcesz jakieś szyby do tego?
Tak, szyby są konieczne.
To muszę poczekać. Nie wiem, czy mam szybę. Jeżeli nie mam szyb, to przepalę piasek po prostu. Mam piasek? Nie. Mam szyby? Nie mam szyb. Trochę piasku. Mogę iść pokopać piasek. Gdzie jest łopata i siekiera?
Schowałem do skrzyni.
Okej.
Nie tej, tej drugiej.
To jest tutaj w tej schowałeś. Dobra. Będę skopać ten piach.
A po co? A ty byłeś w nederze po te nederytowe rzeczy, czy je zcheatowałeś?
Nie szczytowałem ich. Jeżeli ci tak mówi, to niech sobie tak myśli.
Wiesz, że tam był piasek?
Wiem, tylko biorę dirta, żeby go podmienić. Bo nie chcę, żeby to wyglądało beznadziejnie. Dirt. Cześć, jestem Nubek. O kurde, niszczą się bambusy. No i co, walić bambusy?
Wiesz, że to ci zalewa Pandowica?
Nie, jestem poza pandowicami. Nie widzisz? Nubek.
I tak znajdujesz skarb.
A, to skarb. XD. Jaki skarb, kolego.
Tak jakby nic, a jakby nigdy nic. A tam demolka.
Demolka. Jaka demolka.
Ja nie umiem sprintować.
Nie wiem, proszę cię, idę.
Stasiek, powiesz mi jak już... No powiesz mi jak skończysz domek?
A ty nie zostaniesz tutaj?
Nie, ja bym chciał...
Dobra, poszedł. Poczekajcie. Dobra, poszedł. Ludzie, teraz musimy coś się odpalić. Na pewno musimy przetopić ten piasek na szkło. No i my coś innego. Musi mu się to spodobać. Gdzie mamy węgiel? Gdzie mamy węgiel? Trochę węgla. Juchu. Dobrze, przepala się. I to idziemy sobie wykopać. O, witaj z powrotem. Przytapia się już piasek. To źle zacząłem. Nie, tak. Jakby nie mam za bardzo koncepcji. Chociaż może z cegły to zrobię. Czy ładnie chyba.
Z cegły zrób, a takie...
A na ile kratek? Na 4?
Tak, na 4...
Chcesz dwupiętrowy czy jedno?
Tak, dwu.
Dwu to musi być na więcej trochę.
To jak dwu to 8.
O kurczę. <laughs> Ośmiopiętrowy, żartujesz?
<laughs> Znaczy 8 kratek.
Coś takiego. Tutaj pewnie może ci zrobię kominek. Ale może.
Za mały jest ten domek.
A po co wam to Nintendo jest?
Ja bym chciał zagrać.
A w co?
Co macie?
Jakiś auta.
Ja bym chciał zagrać w auto.
Ej, zamknijcie drzwi.
Weźmy sobie 4 bruku. Zrobię ci chyba kominek jednak. Ten.
<clears throat> Myślałeś, że ja w takim małym domku zamieszkam?
Na taki ci nie wystarczy?
No nie.
Ja, Olek.
4 na 2 na 2?
Nie, ja tu będę jeszcze budował. Co ty żartujesz?
A ja myślałem, że
To jest tylko kominek, człowieku.
Myślałem, że ty mi robisz taki mały domek.
Nie, gdzie? Taki mały w życiu. W życiu taki mały, co? Czekam. Czekaj, poczekam. Boże, co ja mówię. Nie wiem. Pyk. Stryk.
Stachu, ty się już tak pogubiłeś.
No nie wiem właśnie. Pyk, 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 pyk.
No tak mi nawet starczy.
Pyk.
A to będą dwa piętra w tym?
To chcesz dwa piętra czy jedno?
Tak, dwa.
Julek! Słaniasz. Ty kombinatorku. Zrobię sobie tak. No co?
Jeden blok ci został.
No rzeczywiście jeden blok, to już się chyba mi schodzi. No nie wiem. No to jest raz, dwa. To są na dwie te.
Cztery.
Na dwie kratki. Na cztery.
Gdzie będą drzwi?
Tu. Deep slate.
A to jest jedno piętro, czy to już są dwa piętra?
To jest jedno.
Nie wiem, gdzie jest to Nintendo.
Okej.
No. Pyk.
A co, nagrywacie coś?
No Stachu nagrywa.
Tak. Cicho, Antek. Dobra, budujemy. Iu. Iu. Iu.
Robimy domek.
Tak? Dla ciebie? A ty? A czyli jak będziesz przyjeżdżał, to będziesz grała ty co, tak?
Bogaty. A gdzie jest pistolet?
Ten do pieniędzy?
No.
No nie wiem, ten zgubił się.
Taki zwykły
Patrz, coś takiego ci buduję. Chyba to pociągnę po całości.
strzałka może położyć strzałkę.
Gdzie jest strzałka?
Trzeba zlikwidować. Co wy robicie?
Ja strzelam.
Po co?
Na zabawę.
Dla zabawy.
A Stachu, a włączysz mody na tym serwerze?
Nie, bo tutaj jest inna wersja. Mody są na innej wersji, na starszej.
Gryzł A nie pewno.
Kurczę, muszę więcej zrobić slabów. Już mi się powoli kończy ten drewno. Antek!
Chcesz? Teraz ty?
Dobra, się napiję.
Dobra.
Stachu mi zrobi ten domek, to ja będę sobie grać. Zabijam zombiaczki.
A to kiedy macie zamiar grać? Co? Kiedy macie zamiar grać?
Przez całą noc.
Nie wiem, czy przez tyle wytrwacie. To wy co robi?
Chłopie, ja raz wytrwałem 2 noce nie spać.
Serio?
No. Prawie.
Dobra. Lecimy dalej.
Czekaj, ale nie zasłaniaj się. Ja to będę musiał...
Patrz, Julek. Trochę to źle wygląda.
Nie, no jest dobrze.
Ale z tyłu fajnie wygląda. Patrz, o, z tyłu wygląda tak.
Ekstra.
Ja idę sprawdzić, co z tym.
A to też jeszcze nie wygląda?
Nie wiem, gdzie jest ten Nintendo.
A macie jakiś safe w domu?
Mamy dwa sejf, trzy sejf.
A w jednym może będzie Nintendo.
Heh.
Dobra. Dobra. Gram dalej.
A to będzie jeden taki długi filmik, czy...
Nie!
Ej, a możesz już trochę skończyć filmik, a drugie piętro będziesz robić na kolejnym filmiku?
Nie, to szybko, zaraz skończę.
A. Ekstra. A wypełnienie zrobisz na kolejnym filmiku?
Nie mogę.
Dobra, to...
Ale mogę też na tym.
Nie, wypełnienie z taką...
Bo ten film trwa dopiero 13 tych minutek.
Dobra, to wypełnienie też. Słuchaj, a gdzie ty masz swój sejf?
W szafie.
Jakie hasło?
Nie powiem.
Ulala!
A co?
Ty tam przechowujesz pieniądze?
A co?
Ale tak czy nie?
No tak, a co mam przechowywać?
Nie wiem.
Julek! Julek.
Legendarne karty na przykład.
Pokemony.
A która jest już godzina?
38 po dnia.
A wiesz, co twoja antypłon powiedziała? Że jutro, może jutro pooglądamy nową premierę, ale dzisiaj jest jutro.
Dobra, robię ci te szyby. Patrz, ile szyb. 4 staki szyb. <laughs> Po co mi te 4 staki szyb?
Ale znikło. Dobra, może się znać.
Dobra.
O, za mało kości się wyjątkowo dużo energii.
To.
Julek.
Ona podczas
Tak?
Nie rób.
No dobrze,
Wy co?
dobrze przygotowany ekwipunek.
A będziecie coś dzisiaj robić oprócz Minecrafta jeszcze?
Nie się.
No nie wiem.
Bo przez
To chyba przez...
8 godzin będzie się to robić? No tak, chyba tak.
A o której wasz tata przyjeżdża? Wasz tata przyjeżdża.
Nasz tata chyba przyjeżdża jutro.
Ale jak to przyjeżdża?
Powinien już przyjechać.
No nie, bo nasz tata tamten dzień. Na parę dni.
Kurczę. Julek.
No. Aj!
Aj, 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 aj.
Próbuję trafić swojego brata.
And I love you for you.
Ej, Antek, ale nieźle trafiłem ten raz. Jeden taki dostał w głowę.
Dokładnie tak samo dzisiaj Kowalczyk było. Nie wiem, czy ty byłeś przy tym?
Nie.
Byłeś.
Byłem?
Byłeś.
Okej.
Co wy tak strzelacie z tego pistoletu?
A mogę mieć inne drzwi?
A te ci się nie podobają?
Nie, moje są jakieś takie wieśniowate, wieśkowate.
Wieśkowate.
Wiejskie.
Wieśniakowate.
Wieśniakowate.
Wiejskie.
Ej, patrz! Patrz, co wymyśliłem.
Nie.
Patrz! Będziesz mógł kogoś zamykać w piecu.
Kominku.
W kominku i kogoś będziesz mógł palić.
Która godzina?
Pół do komina.
Nie jest jeszcze 10:00.
A jest pierwsza już?
No już jest tu.
Nie, jest 41. Jest 41.
Tak.
O, Stasiek, a gdzie drugie piętro?
No, pewnie na kolejnym odcinku.
Dobra. Na razie wszystko jest ok, tylko podłogę bym... Nie, podłoga jest spoko, ale drzwi. Drzwi bym chciał wymienić.
No ale co ty masz z tymi drzwiami? One są fajne.
No dobra, drzwi mogą zostać.
Wiesz, te drzwi są fajne.
Najwyżej sam sobie je zniszczysz. Pamiętaj, mamy jeszcze dzisiaj do wygrania dwa sety. Jutro. A, dzisiaj.
Będziesz miał jakby taką... Nieważne. Będziesz miał tutaj takie trochę wybite szybę. Będziesz miał tutaj taką trochę wybitą szybę.
'Cause I love you for the feeling.
Nie musisz robić szyb, tylko lepiej by było, gdyby pochodnie były.
Już masz oświetlenie z dachu.
'Cause I love you for the feeling. Oh, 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 oh.
To już kończysz chyba odcinek.
No, zaraz tak.
Don't be quiet. Ale jak chcesz, Stasiek, to mogę ci obrobić ten film.
Nie, dzięki.
Chwilę
Antek, a poukładasz mi meble w moim domku?
Co?
Dobra.
Ja mogę ci to zrobić.
A może Antek?
Już masz crafting. Już masz crafting.
No to Stasiu.
Dobra, patrz, jak już twój house wygląda.
A dlaczego nic nie mówisz do widzów?
<laughs> Nie wiem. Patrz, jak twój house wygląda.
No to widzowie, już chyba
Poczekaj, tylko coś tu jeszcze trzeba zrobić.
no za chwilę...
Ps.
Za chwilę kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
Poczekaj, coś jeszcze zrobię.
I za chwilę kończymy.
I za chwilę kończymy, tak.
Tylko Stachu jeszcze coś zrobi.
<laughs> Tylko Stachu coś jeszcze zrobi. Say what.
Heros.
Patrz, zrobiłem ci komputer. <laughs> Ale już wiem.
Umiem lepszy.
Hiper Stachu.
Hero.
Hiper.
Nie wiem, co ci to...
Cheater Stachu?
Ej, co ci to przypomina?
O! Hiper Stachu.
Co ci to przypomina?
Gówno.
Co?
Nie wiem. Co ja zrobię coś takiego.
Jeszcze gorzej.
Masz akwarium. Masz akwarium.
A, akwarium! I tam wodę wleję od razu.
<laughs> Nie da się.
Da się.
Masz jakieś przegródki.
Mam.
Nie, ej, to wygląda jak szafka, to można jakby, nie da się tego otwierać i to wygląda, jakby można było otworzyć. I tam możesz wkładać te rzeczy. Dobra, z tego odcinka to by było już na tyle, więc trzymajcie się, pa, pa.